Dlaczego te durne krypto nie rośnie? Pewnie dużo osób zadaje sobie takie pytanie w ostatnich tygodniach. Powoli kończy nam się 2025 rok, rok pohalvingowy, który w dwóch poprzednich cyklach oznaczał dotychczas jedno: paraboliczne wzrosty na rynku kryptowalut, altcoin season oraz wszechobecne FOMO. W tym cyklu jednak tego nie ma. Ta paraboliczna faza nigdy nie nadeszła, nowa fala ludzi nie zalała rynku, ponadto pojawia się sporo opinii sugerujących, że możemy rozpoczynać bessę. Byłby to w związku z tym pierwszy cykl na rynku kryptowalut, który odbył się bez ogromnych wzrostów na altcoinach i bez wybicia all-time high przez większość z nich. I teraz niektórzy mogą powiedzieć, ale jak to, Marek, przecież mieliśmy nowe ATH na Ethereum, XRP, Solanie czy Binance Coinie. No tak, ale ja mówię o takim prawowitym alt sezonie, gdzie dominacja Bitcoina zalicza kaskadowy spadek i w tym czasie kapitał masowo przepływa do altów. Na to czekał niemal każdy, ale tego nie dostaliśmy. I teraz kluczowe pytanie brzmi, czy alt season może jeszcze nadejść? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, to najpierw musimy rozwiązać zagadkę, czemu krypto radzi sobie tak kiepsko. W jednym z ostatnich filmów pokazałem Wam, że do tej pory czteroletnia cykliczność tak naprawdę mogła być wypadkową tego, co dzieje się w makroekonomii. W tym filmie pokażę Wam, że krypto radzi sobie gorzej nie dlatego, że doszliśmy do pewnej daty w kalendarzu. Powody są w zupełnie innym miejscu. Dzisiaj omówię realne problemy, z którymi boryka się ten rynek, więc przejdźmy już do konkretów. W tym roku póki co król jest jeden, jest to fizyczne złoto. Ten szlachetny kruszec zaliczył jeden z najbardziej spektakularnych rajdów w swojej historii i w ciągu zaledwie 10 miesięcy wzrósł o 50% do poziomu ponad 4000 dolarów. Taki wzrost jak na aktywo o ogromnej kapitalizacji rynkowej wynoszącej ponad 20 bilionów dolarów jest tym bardziej imponujące. Złoto spośród topowych aktywów radziło sobie w tym roku najlepiej i outperformowało zarówno giełdę tradycyjną, jak i większość kryptowalut. Trzeba jednak przyznać, że to zdecydowanie nie jest zły rok dla Wall Street. Pomimo że złoto rządzi, to dwa główne indeksy amerykańskie, czyli Nasdaq oraz S&P 500, dały póki co swoim inwestorom solidne zwroty od początku roku rzędu 21 oraz 15%. A jak przy tym wszystkim zachowywały się kryptowaluty? No właśnie, rozczarowująco, zwłaszcza altcoiny. Myślę, że większość z Was się ze mną zgodzi. No o ile Bitcoin ma pozytywne price action w tym roku, to jego stopa zwrotu od początku 2025 roku to zaledwie 7%. Dotychczas krypto było uznawane za aktywa wysoce ryzykowne, mocno zmienne, ale dające znacznie wyższe stopy zwrotu niż inne aktywa. W tym roku jednak król kryptowalut ani nie radzi sobie lepiej niż kruszce, ani nie radzi sobie wybitnie dobrze na tle rynku tradycyjnego. Gdyby do końca roku Bitcoin szedł sobie bokiem, no to aktualny zwrot rzędu 7% byłby najgorszym wzrostowym rokiem dla Bitcoina w całej jego historii. W 2024 roku Bitek urósł 135%, a w najgorszym dotychczasowym roku wzrostów, czyli 2015, było to 49% wzrostu, więc obecne zwroty na poziomie 7% no może i są trochę zadowalające, ale jak na Bitcoina jednak bardzo słabe. Cenie nie pomagają oczywiście odpływy z ETF-ów. Poruszyłem ten temat w jednym z moich ostatnich postów na Twitterze. Eric z Bloomberga pisze, że obecnie trwający okres odpływów z ETF-ów na Bitcoinie to nic strasznego. Podkreśla również, że według nich bitcoinowe ETF-y będą się rozwijały w następujący sposób. Dwa kroki naprzód i jeden w tył. I teraz właśnie widzimy ten krok w tył. Napisał, że to część procesu i widać to bardzo dobrze na wykresie napływów i odpływów do funduszu IBIT od BlackRocka w tym roku. A w sumie gdy spojrzymy na wykres, który pokazuje, jak radziły sobie wszystkie amerykańskie fundusze od ich debiutu niemal 2 lata temu, to widzimy, że napływy znacznie przeważają. Patrząc tak z szerszej perspektywy, to można nawet pokusić się o stwierdzenie, że ETF-y zrobiły 18 kroków naprzód, a tylko 5 kroków w tył, co pokazuje, że napływy zdecydowanie dominują i Wall Street ma apetyt na bitcoina. No dobra, a co z altcoinami? Dla inwestujących w altcoiny prawda jest jeszcze brutalniejsza. Zwrot od początku roku dla największego altcoina na świecie, czyli Ethera, jest ujemny, wynosi minus 1,4%. Taką samą cenę mieliśmy zarówno w 2021, jak i 2022 roku, więc od ponad 3 lat tak naprawdę nie ma żadnego postępu w price action. A co z resztą altów? Nie da się ukryć, że nie jest najlepiej. Wykres u góry pokazuje różnicę, jaki procent inwestorów Bitcoina a altcoinów jest na plusie. I jak sami widzicie, w tym cyklu lepiej było być bitcoiniarzem niż altcoiniarzem, ponieważ w tej chwili wśród inwestorów Bitcoina około 70% osób jest na plus, gdzie w przypadku altcoinów jest to około 20% osób. Grafika pokazuje też, że do tej pory były tylko dwa okresy, gdy inwestorzy altcoinowi jako kolektyw byli tak samo zyskowni jak inwestorzy bitcoinowi. Poza tymi kilkoma miesiącami lepiej było trzymać bitka. No dobra, ale odejdźmy na chwilę od krótkoterminowych analiz rynku i spójrzmy na niego szerzej, bo kryptowaluty nie kończą się w czwartym kwartale tego roku czy pierwszym kwartale przyszłego. Ten rynek cały czas będzie funkcjonował i się rozwijał i mamy ku temu kilka solidnych przesłanek na czele choćby z Genius Act, konsekwencją którego ma być nawet 15-krotny wzrost wielkości rynku stablecoinów. W zasadzie każdego dnia słyszymy, że jakiś gigant świata finansów wdraża rozwiązania oparte o blockchain i ten trend nie zniknie. Jako inwestorzy musimy po prostu oddzielić szum codziennych wycen poszczególnych tokenów od długoletniego makrotrendu, który jest w tym przypadku pozytywny. Ewentualna bessa, jeżeli weszlibyśmy w nią na dobre w 2026 roku, nie jest moim zdaniem zagrożeniem i powodem do ewakuacji z tego rynku, tylko szansą, bo jeśli wierzymy w długoterminowy rozwój kryptowalut, to właśnie zakupy podczas bessy są tym, co pozwoli na najlepsze długoterminowe wyniki i to jest niepodważalny fakt. Spójrzcie sobie, jakie mieliśmy wyceny pod koniec 2022 roku. Bitcoin po 15 tysięcy, Ethereum po 900 czy Solana po 10 dolarów i między innymi z tego powodu pod koniec miesiąca, a dokładnie 24 listopada, otwieram ponownie zapisy do mojego mentoringu ZPP, czyli Zarób, Pomnóż, Powtórz. W środku dostaniecie całą moją aktualną strategię na rynku kryptowalut i plan na to, co będę robił w 2026 roku, wgląd we wszystkie moje zagrania na spot oraz na dźwigni wraz z uzasadnieniem, dlaczego wchodzę w konkretną pozycję. Do tego również portfel akcji, gdzie od początku roku mamy prawie 40% zwrotu gdzie w tym samym czasie średnia rynku amerykańskiego to 12%, więc mamy około trzykrotnie lepszy wynik niż średnia. W środku mentoringu macie również forum dyskusyjne, kontakt jeden na jeden ze mną w zasadzie każdego dnia, stacjonarne spotkania dla uczestników, live'y, analizy na żywo i nasze inwestycyjne AI, które pomaga w analizie rynku i które od kilku miesięcy rozwijamy, a na dokładkę kurs ZPP, gdzie macie ponad 150 lekcji o biznesie, inwestowaniu i zabezpieczaniu majątku. Liczba miejsc w tym naborze będzie ograniczona, bo chcę mieć możliwość kontaktu indywidualnego z każdym uczestnikiem. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o zasadach naboru i szczegółach wspólnej pracy przez najbliższy rok, to wejdź na mentoringzpp.pl/rezerwacja, podaj swojego maila, a dzięki temu otrzymasz gwarancję odbioru miejsca, kod rabatowy na najniższą możliwą cenę, a także w okolicach 20 listopada każda osoba, która się zapisze na listę rezerwacyjną, dostanie ode mnie prezent, którego zawartości jeszcze nie zdradzamy, także link w opisie pod filmem, a my wracamy do materiału. Wiemy już, że to był cykl Bitcoina, ale dlaczego kryptowaluty nie rosną teraz, jak w poprzednich latach pohalvingowych? Na pewno jednym z najważniejszych czynników jest tutaj makroekonomia oraz globalna płynność finansowa. Od 2022 roku mamy środowisko wysokich stóp procentowych, które zostały nałożone przez banki centralne na całym świecie, aby zwalczać postpandemiczną, szalejącą inflację. Rezerwa Federalna Stanów Zjednoczonych przez 2023 i 2024 rok utrzymywała stopy procentowe na poziomie ponad 500 punktów bazowych, co było najwyższą wartością od niemal 20 lat. I pomimo, że Fed powoli obniża stopy, to płynność na rynku nadal pozostawia wiele do życzenia. I niestety Bitcoin, a w jeszcze większym stopniu altcoiny, reagują bezpośrednio na te negatywne mechanizmy płynnościowe. Tutaj wyjaśnię Wam najważniejsze powody, które pokazują, dlaczego krypto nie rośnie w ostatnich tygodniach. A pierwszym z nich jest Treasury General Account, czyli rachunek kasowy rządu Fed. Kiedy Departament Skarbu zwiększa tutaj saldo, robi to poprzez emisję bonów i obligacji. Pieniądze z tej emisji trafiają na konto rządu, a bankowe rezerwy maleją o tę samą kwotę. To oznacza mniej środków krążących w systemie finansowym i trudniejsze warunki finansowania dla rynku. W obecnym środowisku dodatkowo działa tu efekt shutdownu, ponieważ część wydatków federalnych jest wstrzymana lub przesuwana w czasie, przepływy z Treasury General Account do gospodarki są mniejsze, a skarb utrzymuje większy zapas gotówki na koncie. No to właśnie dlatego saldo pozostaje podwyższone dłużej, niż miałoby to miejsce przy normalnym funkcjonowaniu administracji i tym silniej drenuje rezerwy bankowe. Skutek jest prosty. Każdy dodatkowy wzrost Treasury General Account szybciej i mocniej uszczupla rezerwy banków, podnosi krótkoterminowe stopy rynkowe i ogranicza skłonność rynku do podejmowania większego ryzyka. Drugim elementem jest SOFR, czyli podstawowa stopa na dolarowym rynku repo. To koszt krótkoterminowego finansowania pod zastaw amerykańskich obligacji. Jeżeli rezerw w systemie jest mało, SOFR rośnie i potrafi zachowywać się niestabilnie. Wyższe poziomy to droższy lewar dla instytucji. Hedge fundy i market makerzy Zmniejszają wielkość pozycji, bo rośnie koszt ich utrzymania. W praktyce przekłada się to na mniejszy popyt na najbardziej zmienne aktywa, czyli altcoiny. Z perspektywy gospodarstw domowych wyższe krótkoterminowe stopy mogą oznaczać wyższe odsetki na depozytach, ale z perspektywy rynku kapitałowego oznaczają one po prostu wyższy koszt finansowania transakcji i mniejszy apetyt na ryzyko. Całość dobrze spina prosta sekwencja przyczynowo-skutkowa. Shutdown ogranicza bieżące wydatki i zwiększa ostrożność fiskalną, więc Treasury General Account pozostaje na podwyższonych poziomach, co zmniejsza rezerwy bankowe oraz zaostrza warunki finansowania i podnosi SOFR, który zwiększa koszt dźwigni finansowej, więc instytucje redukują ekspozycję na najbardziej ryzykowne aktywa. W efekcie kryptowaluty, a zwłaszcza altcoiny, performują nie tak, jakbyśmy chcieli. Płynność ma się dopiero poprawiać, ale obecnie, gdy warunki są mniej sprzyjające dla aktywów ryzykownych, jest to zdecydowanie najważniejszy powód, dlaczego krypto nie rośnie. Kolejnym powodem jest nadpodaż nowych tokenów. Mamy wręcz eksplozję liczby nowych kryptowalut trafiających na rynek. Platformy jak Pump.fun sprawiły, że tworzenie tokenów stało się banalnie proste. Nawet osoby bez wiedzy technicznej mogą uruchomić własny token w kilka minut. Zdarzały się dni, w których powstawało ponad 50 tysięcy nowych tokenów dziennie tylko na tej jednej platformie, co skutkowało ciągłym zalewem nowych projektów i rosnącą konkurencją o uwagę inwestorów. Jeśli porównamy liczbę tokenów w kolejnych hossach, to widać skalę tego problemu. Podczas pierwszego dużego rynku byka w 2017 roku istniało około 13 tysięcy tokenów. W 2021 roku ta liczba wzrosła do ponad 2,5 miliona, a dziś przekracza już aż 42 miliony tokenów. Ten napływ nowych projektów sprawił, że rynek stał się ekstremalnie rozwodniony. Każdy projekt walczy o uwagę i kapitał inwestorów. To powoduje, że coraz trudniej jest któremukolwiek z nich wybić się ponad resztę. Jeszcze jakby tego było mało, to ludzie, którzy specjalizują się w robieniu rug pulli, czyli oszustw na memcoinach, chwalą się, ile na tym zarobili i że pomagają nieletnim zarobić na tym miliony. Rynek się zepsuł, bo ludzie wolą zabierać od siebie pieniądze niż inwestować w mocne projekty. Jest coś jeszcze. Kolejny czynnik, który moim zdaniem ma ogromny wpływ na to, co obecnie dzieje się na rynku i o którym mówi się bardzo rzadko. Mam na myśli swoiste PTSD wśród inwestorów altcoinowych. Brzmi może trochę zabawnie, ale z psychologicznego punktu widzenia ma to sens. Wielu uczestników rynku, zwłaszcza tych, którzy byli z nami w 2018 czy 2022 roku, doświadczyło emocjonalnej traumy po tym, jak ich portfele dosłownie wyparowały. Widzieli projekty, które obiecywały rewolucję, a ostatecznie spadły o 99% lub całkowicie zniknęły z rynku. Dziś ten strach wciąż w nich siedzi, nawet jeśli widzą okazję, mają pieniądze i rozumieją technologię, po prostu nie chcą już przechodzić przez ten sam roller coaster emocjonalny. To tłumaczy, dlaczego w obecnym cyklu popyt na altcoiny jest znacznie słabszy niż wcześniej. W efekcie rynek jest nie tylko rozrzedzony przez tysiące nowych tokenów, ale też emocjonalnie wypalony. Inwestorzy nauczyli się, że hype nie zawsze oznacza zyski, a to z kolei powoduje, że nawet kiedy pojawia się pozytywny Sentyment, kapitał napływa znacznie wolniej niż w poprzednich cyklach. Kolejnym powodem, dla którego krypto nie rośnie, a zwłaszcza altcoiny, jest słaba tokenomia większości z nich. Wiele obiecujących altcoinów, które początkowo budziły ogromne emocje, ostatecznie mocno rozczarowało inwestorów, zwłaszcza detalicznych. Głównym problemem okazały się zbyt wysokie wyceny FDV przy niskim początkowym obiegu tokenów. Taka konstrukcja sprawiła, że już od startu podaż przewyższała popyt, a duże pule tokenów w rękach funduszy venture capital wywoływały ogromną presję sprzedażową. Z kolei inwestorzy detaliczni mieli coraz częściej wrażenie, że pełnią rolę exit liquidity, czyli płynności, dzięki której duzi gracze mogą zrealizować swoje zyski. Nic więc dziwnego, że pojawiła się fala sceptycyzmu wobec projektów z niezdrowymi harmonogramami odblokowań tokenów, a coraz więcej inwestorów zaczęło je po prostu ignorować. Dobrym przykładem jest Starknet, token, który zadebiutował w lutym 2024 roku z obiegiem 719 milionów tokenów, czyli zaledwie 7,2% całkowitej podaży, a w ciągu zaledwie 14 miesięcy liczba tokenów w obiegu wzrosła do 1,6 miliarda, co oznacza inflację na poziomie 122%. Wzrost podaży zdecydowanie przewyższył tempo adopcji sieci, co doprowadziło do stałej presji sprzedażowej i spadku ceny o druzgocące 98% od debiutu. A Starknet to tylko przykład tokenów ze słabą tokenomią i rozwodnioną podażą. Takich altcoinów jest na rynku mnóstwo i to między innymi stanowi powód, dlaczego rynek altów jest w takiej, a nie innej kondycji obecnie. To wszystko powoduje, że rynek jest stale zalewany nową podażą, za którą nie nadąża popyt. Tylko w tym roku odblokowano tokeny o łącznej wartości około 15 miliardów dolarów, a do końca roku ma to być kolejne 20 miliardów. To ponad trzykrotnie więcej niż w 2022 roku. Ten bezprecedensowy wzrost podaży całkowicie wyprzedził dostępny popyt, zarówno detaliczny, jak i instytucjonalny, tworząc ogromną nierównowagę. W poprzednich cyklach entuzjazm inwestorów potrafił wchłonąć nowe emisje. Dziś jednak rynek jest zbyt ostrożny, zbyt ostudzony i zbyt mało płynny, by udźwignąć taką falę tokenów. Wniosek z tego wszystkiego jest prosty. Rynek kryptowalut dojrzał, ale jednocześnie się przepełnił. Altcoiny przestały być rzadkością, a stały się towarem masowym. To oznacza, że w kolejnych cyklach nie wystarczy już kupić czegokolwiek, co ma ticker i obietnicę rewolucji, żeby zarobić. Inwestorzy muszą nauczyć się selekcji i patrzeć przede wszystkim na podaż, tokenomię oraz realną adopcję projektu, a nie tylko na marketing i hype wokół danego altcoina. Uważam, że rynek krypto dalej jest bardzo perspektywiczną branżą, ale należy szczególnie uważnie wybierać projekty do swojego portfolio. Niezmiennie twierdzę, że podstawą zdywersyfikowanego kryptoportfela zawsze powinien być Bitcoin i stablecoiny, a jeżeli decydujemy się na inwestycje w inne altcoiny, to dla mnie osobiście wyborem numer jeden od lat jest Ethereum, a reszta altcoinów, cóż, tutaj jest już ogromne ryzyko i radziłbym zrobić porządny własny research, zanim zdecydujecie się na zakup jakiegoś altcoina. Z reguły im większa kapitalizacja danego tokena, tym bezpieczniejszy. Wiele zostało przeze mnie powiedziane również w tym filmie o altach, w które inwestuję. Obejrzyjcie go koniecznie. Pamiętajcie, że wszystkie najważniejsze linki znajdują się w opisie pod tym filmem, między innymi dostęp do KDP Premium, czyli grupy tradingowej, gdzie oprócz zagrań na dźwigni publikujemy analizy on-chain, analizy makroekonomiczne i wiele więcej. Oprócz tego jest również kurs tradingowy Akademii Kryptowalut, który zawiera ponad 100 lekcji. Żeby odebrać dostęp do KDP Premium i Akademii Kryptowalut, musicie mieć konto na giełdzie Bybit, gdzie obecnie możecie odebrać do 5030 dolarów bonusu. Oprócz tego zachęcam, żebyście dołączyli na mój darmowy kanał na Telegramie, gdzie codziennie dzielę się swoimi przemyśleniami odnośnie rynku i najważniejszymi informacjami. I sprawdźcie również playlistę tradingową, w której jest ponad 20 materiałów o rozgrywaniu rynku. I kolejnym problemem w ostatnim czasie na rynku są na pewno manipulacje, przez które mamy spadki i likwidacje, które zniechęcają inwestorów. Wiecie, krypto jako klasa aktywów o relatywnie małej kapitalizacji w porównaniu do rynku akcji może być sterowany przez wielorybów znacznie łatwiej. I tak się składa, że natrafiłem na ciekawy wpis na Twitterze, który pokazuje, że giełda Binance odpowiadała za zdecydowaną większość presji sprzedażowej 3 i 4 listopada. Spójrzcie na kluczowe dane opisane w analizie. Cumulative Volume Delta wskazuje, że niemal cała presja sprzedaży, czyli około 7,5 tysiąca bitcoinów, pochodziła właśnie z Binance, podczas gdy inne giełdy Coinbase czy Bybit pozostały praktycznie neutralne. I w tym samym czasie Bitcoin zaliczył spadek, a ponad 400 milionów dolarów w longach zostało zlikwidowanych. To pokazuje, jak jedna platforma potrafi realnie wpływać na globalną cenę Bitcoina. Binance odpowiada dziś za ponad połowę światowego wolumenu spot na Bitcoinie, co oznacza, że w praktyce to właśnie tam kształtuje się cena rynkowa. Problem polega na tym, że działania wewnątrz Binance są całkowicie nieprzejrzyste, nie ma niezależnego nadzoru, audytu, ani pełnego wglądu w księgi zleceń czy przepływy środków. Na danych on-chain widać, że w tym samym czasie na giełdę napływały duże ilości bitcoina, co często bywa zapowiedzią zwiększonej presji sprzedażowej. Z kolei wpłaty detaliczne spadły aż o 80%, co oznacza, że rynek zdominowały duże portfele i fundusze, a nie mali inwestorzy. To rodzi ryzyko, że bitcoinem, czyli symbolem zdecentralizowanego rynku, w praktyce steruje dziś jeden podmiot, a jeśli dochodzi tam do manipulacji zleceniami lub opóźniania realizacji transakcji, nikt spoza Binance nie ma możliwości tego zweryfikować ani powstrzymać. Dlatego autor napisał, że warto śledzić nie tylko nagłówki, ale też dane on-chain i przepływy, bo coraz częściej okazuje się, że ruchy bitcoina nie są efektem wolnego rynku, tylko decyzji kilku dużych graczy. Gdy omówiliśmy wszystkie aspekty, które działają negatywnie na ceny, to co może sprawić, aby krypto znowu zaczęło rosnąć? Otóż w wielkim stopniu rynkowi Najbardziej powinna pomóc zmiana warunków monetarnych. Jesteśmy po spotkaniu Fedu w sprawie stóp procentowych, gdzie zadecydowano o obniżce o 25 punktów bazowych. Ogłosili również, że zakończą program ilościowego zacieśniania z dniem 1 grudnia, co oznacza koniec redukcji bilansu rozpoczętej w 2022 roku. Przypomnę, że w ramach tego procesu bank centralny systematycznie ograniczał płynność w systemie finansowym. Rentowności dwuletnich obligacji skarbowych też sygnalizują nam, że dalsze obniżki stóp procentowych nadchodzą i to niezależnie, czy Fed zrobi to w grudniu, czy później. Historycznie rentowność dwuletnich obligacji skarbowych była dobrym wskaźnikiem kierunku polityki Fed i często wyprzedzała oficjalne zmiany stóp procentowych. Prędzej czy później do dalszych obniżek dojdzie. W dodatku QT się niedługo zakończy, a za parę miesięcy rozpocznie się QE. Co to wszystko oznacza dla nas, kryptowaluciarzy? Dotychczasowe cykle pokazywały, że nadmiar płynności sprzyja wzrostom. Zakończenie QT może więc oznaczać punkt zwrotny. Ten wykres pary Ethera do Bitcoina ukazuje, jaki wpływ miało zakończenie poprzedniego QT przez Fed, zwłaszcza w kontekście wpływu na altcoiny. Otóż zakończenie QT przez Fed we wrześniu 2019 roku zbiegło się z momentem, w którym para Ethera do Bitcoina wyznaczyła dołek. W kolejnych miesiącach rozpoczął się trend wzrostowy, który w 2020 i 2021 doprowadził do pięciokrotnego wzrostu tej pary. Po Ethereum ruszyły też inne altcoiny, aż w końcu byliśmy świadkami hossy na całym szerokim rynku. Chciałem w tym filmie skupić się tylko na prostym wyjaśnieniu, dlaczego krypto teraz nie rośnie, bo naprawdę dużo osób zastanawia się, czy to cykliczność nagle wszystko popsuła. Słuchajcie, aktywo nie traci na wartości, bo minęło tyle i tyle dni od początku cyklu czy od halvingu Bitcoina. Dla kryptowalut od zawsze najważniejsze są warunki makroekonomiczne. Gdy płynność sprzyja, to inwestorzy i traderzy są skłonni do ryzyka i krypto rośnie, a gdy płynność wysycha, to wtedy krypto może być chwilowo na uboczu. To właśnie widzimy obecnie. Oprócz tego podałem też inne powody, czemu na rynku aktywów cyfrowych nie mamy teraz wspaniałej hossy i alt seasonu. Jednak trzeba pamiętać, że taka sytuacja nie będzie trwała wiecznie, szczególnie że przed chwilą wspomniałem o dużych zmianach, które mają zachodzić w makroekonomii na przestrzeni kolejnych miesięcy. Zakończenie QT i następnie w jeszcze nieokreślonym terminie rozpoczęcie się QE to są wydarzenia, o których warto teraz mówić, dlatego już Wam zapowiadam, że kolejny materiał będzie właśnie w tej tematyce. Omówię dokładnie, jak Fed może uratować kryptowaluty, tak jak to zrobił w poprzednim cyklu, drukując biliony dolarów, a w dzisiejszym materiale to już wszystko. Dzięki, że zostaliście do końca. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych filmach. Publikowane filmy na niniejszym kanale nie są poradą inwestycyjną. Każdy sam decyduje o swoich działaniach na rynku. Nie polecam nikomu kupowania kryptowalut, dźwigni, forexa, NFT, ani żadnych innych aktywów cyfrowych. Po prostu każdy samemu podejmuje tutaj świadomie decyzje. Możliwa jest strata całego kapitału. Uważaj przy większych inwestycjach. Zachowuj szczególną uwagę przy korzystaniu z publicznych oraz prywatnych porad, gdyż na rynku, zwłaszcza rynku kryptowalut, jest dużo oszustw.
I kryptowaluty cechują się wysoką zmiennością. Szczególnie uważaj przy inwestycjach w nowe projekty, jeżeli na takowe się w ogóle decydujesz. Najbezpieczniejsze historycznie są Bitcoin oraz Ethereum i od tego każda nowa osoba raczej powinna zacząć, jeżeli w ogóle akceptuje jakiekolwiek ryzyko. Filmy, które publikuję na tym kanale oraz wszystkie inne informacje, analizy, posty, jakie są na moich social media skorelowanych z tym kanałem, na przykład na Instagramie, Discordzie, Telegramie, TikToku, traktuj wyłącznie edukacyjnie, a za rezultat swoich działań odpowiadasz samodzielnie.